Cześć YouTube, z tej strony Adam Kraka z hodowli Kraka's Colubrids i Imigrant. Imigrant jest przedstawicielem gatunku Pantherophis obsoletus i przypłynął do nas ze Stanów w kontenerze. Adoptowaliśmy go z fundacji Anaconda. Link damy w opisie. I za jego sprawą w tym roku dochowaliśmy się przychówku małych obsolet, które mają pięćdziesiąt procent krwi dzikiej. Pokaż się do kamery. Jak widać, nawet dzikus daje się oswoić. Nie gryzie, nie dziczeje, nie strzela. Chociaż początki bywały trudne, do tego stopnia, że e, zdarł sobie nosek, strzelając w pudełko przy każdym naszym przejściu. Ale jak widać, już wyluzował. Wyrósł. Nie jest, nie ma jeszcze swojego maksymalnego, maksymalnej wielkości, ale już jest już na tyle duży, że jest płodny i skutecznie kryje. Dobra, teraz przejdziemy sobie do maluszków, które dzięki imigrantowi i naszej samiczce, samiczki nie będziemy pokazywać, bo jadła niedawno. Tutaj dała cztery jajka. E, to jajko było bardzo nierokujące, ono tak spuchnięte i w ogóle źle wyglądało, ale z niego wyszedł jako pierwszy maluszek. No i już wiemy, już nie będzie udawanej ekscytacji, ale jak się przyjrzycie, to cztery głowy są tu, a tu wychodzi piąta. Także mamy bliźniaki, zdrowe maluszki, zdrowe bliźniaczki. Już je, już je oglądałem. E, Widać różnicę. Ten pierwszy, który jest już wylinkowy, to jest maluch, który wyszedł z tego najmniej rokującego jajka. On też jest mniejszy. On też jest mniejszy od pozostałych, ale to przez to, że to jajko było takie e, brzydkie i nierokujące. Sobie go od razu przerzucimy do pudełka, w którym będą linieć maluszki. I przejdziemy teraz dalej. No, jak widać, małe obsolety są już dosyć, dosyć troszeczkę inne z temperamentu niż nawet ich ojciec. O. Proszę sobie zobaczyć. O, to jest... No. Przykryjemy. To jest maluch z pojedynczego jajka. Dużo ładnie zaznaczona głowa. Wielki. I zaraz wyciągnę do porównania jednego z bliźniaków.
Różnica samej grubości jest naprawdę duża. Nawet wielkość łba jest różna. Coś nam szczeka za oknem i w mieszkaniu. Musicie wybaczyć. Spróbuję wyłowić drugiego bliźniaka. Ten już się tu nastawia. Więc tu mamy dwa bliźniaki, dwa malutkie bliźniaczki i osobnika z normalnego jajka pojedynczego. Różnica jest naprawdę duża. Ten miot mega cieszy, bo to są pierwsze od dawna obsolety z dolewką świeżej krwi. Na pewno imigranta jeszcze wykorzystamy przy projektach z leucystykiem. I to jest ostatni maluszek, też pojedynczy z, z tego jednego z dużych jajek. Też już wylinkowy. Bardzo ładne, bardzo piękne obsolety. O dzikim fenotypie, z białym całkowicie brzuszkiem, z szarą głową. Naprawdę piękne. Dobra, to tyle ode mnie. A jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, tam inne pierdoły. Będzie mi niezmiernie miło. I jak macie jakieś pytania odnośnie obsolet, to zapraszam do komentowania.